Dlaczego mniej przejmowania się równa się natychmiastowa supermoc i zmienia ci rzeczywistość szybciej niż espresso? Wyobraź sobie, że masz w rękach jeden z sekretów tej gry zwanej życiem. I nie jest to żadna magiczna sztuczka, ale chodzi o ważność. Cokolwiek uczynisz zbyt ważnym, sorry Bridget, teraz wysyłasz to na orbitę, daleko od siebie. Jakbyś wzięła coś, co bardzo chcesz mieć, owinęła sznurkiem napięcia i jebnęła w kosmos. Czy to zdobycie wymarzonej pracy, znalezienie inwestora dla swojego pomysłu na biznes, startupa na przykład, czy to postrzeganie cię przez innych jako ta dziewczyna, no dobra, ten fajny człowiek. Czy to SMS od księcia na białym koniu, którego rozbujałaś swoim delulu do granic przyzwoitości, do idola wszechrzeczy. Czy to kasa na wymarzoną podróż do Sedony, wiesz, na Mekka wszystkich boskich dusz, gdzie każdy kamień wielkiego kanionu woła medytuj na mnie. Czy to zdobycie tej jednej, jedynej, wyszarpanej randki z Januszem Sofowym, czyli archetypem pan zrobi wszystko, jak się dobrze ułoży. Ale chwilunia, chwilunia, kim ja w ogóle jestem? Nazywam się Pepsi Eliot, samozwańcza papessa rogalikowego flow, generałka myśli trzeźwych i decyzji gwałtownych oraz matka chrzestna wszystkich Bridget, które przestały wisieć na Januszach jak mokre ręczniki. W tym filmie dowiesz się, dlaczego szukanie finansowania wymarzonych planów, łażenie na mega ważne randki, rozmowy o pracę jak po bułki do spożywczaka to nie jest brak szacunku do marzeń, tylko największy akt szacunku do siebie. I dlaczego zdejmiesz ważność z każdego Janusza na sofie, zanim zdąży <laughs> powiedzieć zobaczymy. Więc jeśli czujesz, że dzisiaj czas wyjść z energii patataj, patataj, paluszkami na blacie i wejść w energię królowej, która jednym mrugnięciem manifestuje życie marzeń, bij suba, <laughs> walnij dzwona, daj lajka i ruszamy z tym koksem. Jeśli nadajesz temu rangę świętego Grala, to blokujesz to. Temu nadajesz, to blokujesz. Budujesz mur z energii. To jest większe ode mnie. To mnie przerasta. Zamiast mostu to jest dla mnie naturalne. Oczywiście, jak to cudownie, że, bo energia nie lubi desperacji. Sprawczość nie lubi desperacji. Wszechświat nie przepada za błagam, daj mi. Jak błagasz, bo nie masz, no to dostajesz więcej, nie masz. On lubi magini wewnętrznego spokoju i zablokowanych eksów, która jednym ruchem ręki włącza tryb. Albo będzie, albo pójdę po rogalika. I tu jest cały bajer. Gdy przestajesz nadawać rzeczom przesadną wagę, zaczynasz wibrować tak, że to, czego pragniesz, przychodzi do ciebie jakby mimochodem. Życie to huśtawka, coś o tym wiesz, Bridget. A ważność w tej huśtawce to jest zbyt ciężki plecak. Więc teraz pomyśl o sobie na huśtawce. Gdy jesteś w równowadze, lecisz w górę, w dół, lekko. Gdy przywalisz z jednej strony worem z napisem to musi się udać, huśtawka świruje, nie ma już radosnego huśtania. Vadim Zeland, Stworzył metafizyczne arcydzieło kwantowe, które działa, transurfing rzeczywistości. Ale z tego wszystkiego, z całej tej jego twórczości w tym transurfingu, najważniejsza idea to jest o piętrzeniu potencjału. Wszystko, na co naciskasz, działa antysiłą. Naciskając, prowokujesz te siły równoważące. Taka godzina piękna, wspaniała. Piętrzenie potencjałów to dotyczy wszystkiego. Nawet obiadu niedzielnego, jak masz gości. Piętrzysz potencjał i się mniej udaje. Jak ciasto wychodzi, jak zwykły dzień go pieczesz. Na przykład mnie się dzieją przedziwne rzeczy, jak tylko zaczynam piętrzyć potencjał, że to jest takie ważne to żarcie. No, faktem jest, że ja niczego nie próbuję, ja tego potem też nie jem. Nie piętrz potencjałów, więc jak się chcesz huśtać na tej huśtawce radośnie, huśtawka typu waga, to nie dociążaj się tym plecakiem ważności, bo z tego nic nie będzie. Okej? Kiedy stawiasz kogoś na piedestale, automatycznie sama siebie stawiasz niżej. A potem masz ochotę krzyczeć, dlaczego mnie nie zauważają, nie widzą mojej wartości. No właśnie dlatego, że sama stworzyłaś ten piedestał. Weszłaś w tą rolę delulu. Sekrecik? Wszystko, co próbujesz za bardzo kontrolować, budzi opór. Wszechświat nie lubi desperacji. Mówiłam przed sekundą, nie? To jest dokładnie to, o czym mówi Vadim Zeland w transurfingu rzeczywistości. Jeśli nadmuchujesz coś do rangi życia i śmierci, tworzy się nadmierny potencjał, a ty go jeszcze piętrzysz. A nadmiar jest dla wszechświata jak fałszywa nuta dla wirtuoza. Natychmiast chce to wyrównać. I to zawsze w dół. Dlatego tak często, kiedy za bardzo chcesz, dostajesz figusie z makusiem. Bo wszechświat dąży do harmonii. Nie wiadomo dlaczego. Do kosmicznej symetrii. A taka równowaga nie zna desperacji. Homeostaza nie robi patataj, patataj na blacie w oczekiwaniu. Echa pierwotnego ładu siadają sobie na kanapie, malują paznokcie chomikowi i mówią, co ma być moje, samo mnie znajdzie. Gdy po prostu otworzę się na wzięcie swoje święte działania. A jak nie, to zamówię sobie rogalika. Jeszcze wrócimy do tego rogalika, jak wrócimy do Vadima Zelanda. Twoje 6 świętych działań w harmonii. Orka w ciszy, cisza pomiędzy gwiazdami. Noszę wszystkie łodzie, uniwersalny balans. Codziennie zimny prysznic, taniec rozbudzonej energii. Codziennie 4 szklanki, równowaga 4 wiatrów. Moja lodówka nigdy nie jest przepełniona. Szept materii i ducha. Gdy mi się nie chce, codziennie robię najlepszy trening.
Tajemny obrót gwiezdnych mechanizmów. Jasne, ale jak to wygląda w praktyce? Przejdźmy może do jakichś konkretów. Moja historia, kiedy zamiast parcia wybrałam flow. W 2018 roku, czyli już rok po tak zwanym przebudzeniu, siedziałam na krakowskich błoniach, trochę bardziej zmęczona głową niż mięśniami nóg po przebiegnięciu 10,5 kilometra. Po 3 razy błonia to jest 10,5 kilometra. Mój blog rozwijał się nieźle, miałam z milion wejść, a więc te momenty tak zwanego sukcesu były, ale też rodziła się coraz większa presja. Muszę rosnąć, muszę więcej. I poczułam się jak chomik w kołowrotku. No więc w kołowrotku niby biegniesz, a cały czas w miejscu. I wtedy po raz pierwszy spotkałam się z książką Transurfing rzeczywistości. Owszem, Vadima Zelanda znałam już wcześniej, bo każdy witarianin go znał, bo w tym czasie, nie wiem jak teraz, ale w tym czasie lansował i opowiadał się za witarianizmem. I nawet podobno od witarianizmu odrósł mu ząb, ten ząb klasyk. Więc miałam mieszane uczucia, <laughs> ale raczej go wielbiłam. Uczył też, jak robić wodę strukturalną i takie rzeczy. Ale jego przełomowego dzieła nie czytałam. Jakiś tam fragment. Kupiłam więc wszystkie tomiska w internetach i to było wielkie boom. Zmiana gry. Decrease importance. Zmniejszenie znaczenia. Czyli jak przestałam piętrzyć potencjały. Jak wchodzę w uważność i zauważam, że to robię. Książka mówiła jasno. Cokolwiek robisz zbyt ważnym, tracisz. Tracisz. Bo rzeczywistość natychmiast chce zbalansować nadmiar energii. Za duża napinka? Przychodzi przeciwsiłek. To jakbyś chciała przyciągnąć motyla, machając grabiami. Motyl raczej odleci. No dobra, ale jak dokładnie przestałam być chomikiem? Posłuchaj dalej. W transurfingu było napisane czarno na białym. Jeśli idziesz po nową pracę, po dom, po wymarzonego Janusza, idź tak, jakbyś szła po bułki do spożywczaka. Jeśli są twoje bułki, super. Jeśli nie ma bułek, no problem. Bierzesz rogalika. Zero dramatu. Zero, och, wszechświat mnie karze. Pełne luzi, ciach, rogalik. Wtedy zmieniłam swoje podejście. Tworzę, bo kocham tworzyć. Nie dla liczb. Kocham proces, nie tylko nagrodę. Pamiętacie ostatnio moją przyśpiewkę? Puść efekt, puść efekt. Przestałam na siłę ściskać te stery. Wiesz, co się stało? Mój blog wręcz eksplodował. Teraz zmieniły się algorytmy, teraz jest troszeczkę inaczej, teraz już nikt nie chce czytać. Ale to jeszcze był rok 2018. Ktoś czytał coś. <laughs> Przykład jeszcze kolejny z życia mojego domu. W dobrej dzielnicy, bo wiadomo, że liczą się tylko trzy rzeczy. Masło, masło, masło. Ups. To kuchnia francuska. A jeżeli chodzi o nieruchomości, lokalizacja, lokalizacja, lokalizacja. Zakochałam się nawet w jednej działce, działka zen, vibe jak świątyni przyrody. Ale było masę problemów natury formalnej. Mój umysł podpowiadał, musisz mieć tę działkę. Na szczęście przypomniałam sobie o zmniejszaniu ważności. I powiedziałam sobie, jeśli się uda, super. Jeśli się nie uda, Też super. Wszechświat zawsze dowozi najlepszą opcję. Wystarczy w to uwierzyć. Zamiast cisnąć dom, zaczęłam sobie wyobrażać siebie w tym domu, ale tak na luzie, tak z radością. Jednocześnie jeszcze bardziej zanurzyłam się w orkę w ciszy i jeszcze więcej biegałam. Yo, yo. I dom się urodził, a potem też na luzie sprzedałam go z dużym zyskiem. Jak ważność rozwala relacje? Znasz to uczucie, kiedy idziesz na randkę z Januszem idealnym i nagle zaczynasz grać, udawać, prężyć się jak pawica do selfie. Paw się raczej pręży, nie? Pawica jest lewą nogą do lusterka, one się nie starają. To paw robi patataj, patataj. Czy dzisiaj coś mi się przydarzy? Bo przecież muszę być idealna. Janusz jest taki niesamowity. Z Instagrama na 10 daję mu, no 9, właściwie 10. Stop. Właśnie wtedy zaczynasz tracić siebie. Już zapraszasz siły równoważące, czego nawet nie widzisz. Już tam walec jedzie. A zatem jak zdjąć ważność z Janusza i nie utopić się razem z nim w misce chipsów? Brilliant. Czas pogadać o temacie, który jak bumerang wraca na coachingowe salony, grupki wsparcia i do kolejek po prosecco. Co zrobić z Januszem na sofie? Wiesz, o kim mówię? Ten, co miał być rycerzem na białym koniu, a okazał się kolesiem na rozkładanej kanapie. W dodatku bez miecza. <laughs> Może jakiś tam miecz to on ma trochę. Za to okazał się władcą pilota do telewizora z niekończącą się Ligą Mistrzów, albo zabili go i uciekł. Wiecie, te filmy, co je uwielbiamy. No, niektóre filmy akcji nie są takie. I teraz najważniejsze, prawda. Gdy spotykasz kumpelę, psia psie, nie robisz z tego operacji na otwartym sercu. Gdy spotykasz dziesiątkę z Instagrama, spineczka na 100%. Ale to nie Janusz jest problemem. Zresztą Janusz chyba nigdy nie był dziesiątką. Albo to ważność, którą mu przypisujesz, to jest twój problem. Kiedy wchodzisz w ten schemat, muszę go mieć, bo inaczej umrę jak ta samotna ciotka z trzema kotami i kolekcją gobelinów. Makatek, żeby to były gobeliny. Kolekcja makatek to jest. Czyli energetycznie zaczynasz na nim wisieć jak wspomniany już mokry ręcznik. I wtedy właśnie nadjeżdża ten walec. Wyrównywacz spiętrzonych potencjałów. Bo Janusz, cokolwiek on czuje, on jednak czuje tę ważność. Czuje swoją ważność, a jednocześnie jest to ciężar. Czuje, że nie jest twoim partnerem w tańcu, tylko jakimś filarem, który utrzymuje cię w ogóle przy życiu. Trzyma całe twoje poczucie własnej wartości. Co come on? No i co robi nasz kolega? Coś pomiędzy powolnym znikaniem w sofie, a nagłym sprintem w kierunku drzwi. Coś pomiędzy. Bo energia żeńska to nie jest błaganie o miłość, to nie jest błaganie o pracę, to nie jest błaganie o hawirę, o styl życia, to nie jest błaganie o różne rzeczy. Energia żeńska to jest otwarcie się na otrzymanie. Energia żeńska to pełne kieliszki szampana, Wirujące sukienki i śmiech na tarasie. Zawsze. Kochanie, możesz iść w siną dal. Ja i tak mam imprezkę w sercu. Odwagę, radość, ciekawość życia. Ile bym nie miała lat? Jaką to dziunieczką nie byłam kiedyś. Dzisiaj wiem, czym jest nadmierne piętrzenie potencjałów i już tego nie robię. Króciutki spot reklamowy. E-book NIEKOCHANA. Co zrobić, żeby ktoś się we mnie zakochał? Rewelcia. Najlepsze techniki manifestacji i w ogóle zrozumienia człowieka, który w dzieciństwie bawi się lokomotywą, a nie lalkami. Włoski skąd włoski, to kolagen TiB. Wcześniej nie rosły. Nie chciały rosnąć. Jakoś nie. Odpadały też, szczególnie te rozjaśniane. Naturalna witamina E. W szkle, doskonały suplement. Polecam. Wszystkie linki pod tymi widłami. Koniec spotu reklamowego. Lecimy dalej z tym koksem. Jak zdjąć ważność z tego Janusza? I z czegokolwiek? No przypomnij sobie, kto tu jest boginką. Ty, no zawsze ty. Ile razy ja ci mam to powtarzać? Nie Janusz, nie jego sofa, nie jego piksele, nie cycki w internecie i nie wysłane SMS-y. Zajmij się sobą, jakbyś była najcenniejszym dziełem sztuki. Okazem, unikatem, bo jesteś. Rano idź biegać, zrób 4 szklanki, weź zimny prysznic. Następnie idź do swojej orki w ciszy. Tylko monarchini orze w ciszy na wieży mariackiej, skąd ma wielką perspektywę, gdzie widzi dużo więcej. Dalej. Oranie siedząc w dole to nie jest oranie w ciszy, to jest piętrzenie potencjałów. To nigdy nie jest szamańska koncentracja orania w ciszy. No i przenieś wszystkie łodzie. I teraz spójrz spokojnym okiem na Janusza Sofowego. Zobaczysz kogoś naprawdę słodkiego, wymarzonego, bo każdy Janusz na świecie to bonus, nie respirator. Albo fajnie, albo trudno, ale zawsze masz siebie. Zawsze możesz wybrać rogalika. Nie ma bułek, biorę rogalika. Też jest okej. Rozpal w sobie taką radość życia, żeby nawet książęta musieli brać do ciebie numerek w kolejce. No właśnie, w rytmie tej energii żeńskiej, lewą nogą do lusterka. Pytacie, co to jest? No właśnie to. Podsumowując rzecz z Januszem, żebyśmy się już totalnie nie zagłębiali, bo ważność podbijasz na każdym kroku. Wszystko jest ważniejsze i nagle jest spiętrzone i nagle się wali dlatego. A więc nie Janusz jest twoim szczęściem, nie sofa z nim, nie miska popcornu i nie Netflix na wspólnych loginach. Ty jesteś swoim szczęściem. Aż taką nudziarą muszę się stać i muszę tak nawijać. Jak puścisz tę ważność, to wtedy przyjdzie ktoś, to sam zdejmie buty przed twoim pałacem. Ludzie powinni w domu nie chodzić w butach nigdy. O nic nie będziesz musiała prosić, o nic błagać. Bez patataj patataj po Messengerze, bo królowa nie goni za sofą. No, królowa tworzy własne imperium. Ja ci to muszę wbić do głowy. Jest zawsze tak. Wszystko jest nauką. Nauczyciel się znajdzie wtedy, kiedy uczeń otworzy uszy. Kiedy uszy są. Nauczyciel się zawsze znajdzie, kiedy uszy się otworzą. Ja to wszystko już wiedziałam dużo wcześniej. Wiedziałam, ale miałam zamknięte uszy. Nie słuchałam. Nie było to do mnie skierowane.
Co jeszcze zżera twoją energię i powoduje, że przeginasz? Fobia społeczna, bo za bardzo przejmujesz się tym, jak inni cię widzą. Ten cały wstyd, wstyd. Niska samoocena, to też wypływa ze wstydu, bo stawiasz innych na piedestale, a siebie w suterenie. Relacje, bo koniecznie chcesz kogoś złowić, zamiast po prostu być sobą. I znowu powieję nudą, bo się powtórzę się, się, powtórzę się. Nie musisz zabiegać o nic, nie musisz zasługiwać. Masz być sobą. Powtórz. Jestem sobą. I pozwolić, żeby to, co dobre, samo cię znalazło. Jeśli będziesz podbijać ważność, zawsze, podkreślam, zawsze znajdzie cię walec i cię wyrówna w dół, gdyż po najniższej linii oporu. Walec nie wyrówna cię w górę. Podsumowując, zmniejsz znaczenie. Zdejmij koronę z rzeczy i z ludzi. Wyrzuć miarkę, kto ważniejszy. Zacznij oddychać, bawić się tą grą, żyć. Bo kiedy ty przestajesz próbować kontrolować, wszechświat zaczyna działać. Kate Walker zaczyna działać. Wszechświat zaczyna dzwonić, <laughs> pisać SMS-y do ciebie. Bo kiedy ty zdejmujesz wagę, rzeczy po prostu zaczynają dziać się. Rzeczy po prostu się dzieją. Naturalnie, bez tego ciśnienia, bez tej presji. W twoim naturalnym rytmie. Czyli co z twoimi tymi wielkimi decyzjami, które budzą w tobie, sorki za wyświechtaną metaforę, roller coaster emocji. Wszyscy już roller coasterują, nie? Ale jakoś nie mogłam nic wymyślić lepszego. Zaraz ci w skrócie dopowiem. Marzysz o Sedonie, a póki co o kasie na wyjazd do Sedony? Sedony, wiesz, to magiczne miejsce. Wielki kanion i masa tym razem transcendentnych Januszów, którzy non-stop cię przytulają. Więc jak jesteś taka niedotykalska, to uważaj. Ja jestem taka trochę niedotykalska, ale oni to po prostu mają gdzieś. Cały czas przytulają. Po pierwsze, nie napinaj się jak gumka w majciochach. Yo, yo, chill, cool, flow. Zaakceptuj. Jeśli teraz, super. Jeśli za rok, też super. Ja i tak lecę na własnych skrzydłach. Powiedz, Bridget, ja i tak lecę na własnych skrzydłach. Wymarzony dom? Nie błagaj wszechświata. Nie rób rytuału na pełni księżyca przy 14. kryształku. Po prostu wchodzisz w energię. Jest mój, albo czeka na mnie coś jeszcze bardziej niesamowitego. Nie wiesz tak naprawdę do końca wszystkiego, bo... No i znowu, wymarzony Janusz? Nudy na pudy? Pamiętaj, Janusz sofowy odpada. Ty szukasz króla, a król nie przylatuje do histeryczki. Król przylatuje do królowej. Wymarzona praca? Zdejmij znaczenie. Wprowadź się w stan obniżania ważności orką w ciszy. I co tam leci dalej?
Zaufaj. Wszechświat ma dla ciebie nieskończoną ilość planów. A prim, B, C. Na rozmowie kwalifikacyjnej wprowadź się w wibrację odwagi, czyli powyżej splotu słonecznego, powyżej żółtej czakry. I zagraj Jamesa Bonda, Larę Croft, a najlepiej zjednocz się z Kate Walker, absolutną autorkę tego całego zajebistego scenariusza. Jeszcze kolejne conclusion. Zdejmij koronę z rzeczy i ludzi. Wyrzuć miarkę, kto ważniejszy. Zaufaj, oddychaj, śmiej się. Bo kiedy ty przestajesz próbować kontrolować, wszechświat zaczyna działać. Wszechświat zaczyna dowozić. Bo kiedy ty zdejmujesz wagę, rzeczy dzieją się. Naturalnie, bez spiny, w twoim rytmie, na twoim tronie. Na koniec, żeby cię rozkrochmalić, wesołe afirmacje strategini wyjść awaryjnych i spokojnych zakończeń. Jestem cenniejsza niż torebka Birkinka. Wiesz, ta z tych popierdolonych. Jeżeli życie chce mi wręczyć Janusza na sofie, grzecznie podziękuję i pójdę po rogalika. Oddycham głęboko i pamiętam. Najpierw ja, potem cały świat. Mam wibrację jak schłodzony szampan w piąteczek. Kto złapie, ten szczęściarz. Lewą nogą do lusterka, prawą do superanckiego życia. Nie każdy, kto potrafi trzymać pilota, umie trzymać moje serce. Przestaję nosić Januszy na plecach. Teraz noszę tylko koronę. Tyle. Zostaw ślad węglowy, tu była Muszka CC, homofon, wbij suba, daj lajka. Widzimy się wkrótce. Love you.